Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Murder Mystery. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku mieliśmy taki challenge, że mieliśmy nie mówić do siebie po nikach, tylko po prostu jakoś tak. A dzisiaj mamy trochę rozbudowany ten challenge. Otóż będziemy mówili do siebie na przykład tak, że jak czyjś nick zaczyna się na B, czyli Bisiek, to mówimy jakimś fejkowym imieniem, niekoniecznie jego imieniem. Czyli Bisiek może być na przykład Bartkiem, Mateo jest pod M, to może być na przykład Mariuszem i tak dalej, i tak dalej. Generalnie z nami jest tutaj Hubert, Mekader, Nondoran, Oliwier, Projective oraz właśnie Mateo. Siemaneczku!
Cześć.
Cześć.
Cześć!
No to będzie Mietek.
Dobra, jak coś to...
Wladimir, lecimy.
Dobra, ja jestem Vlad, słuchajcie, bo mam na V, nie?
Vlad.
To jest impreza, impreza.
O, pieniądze!
Dobra, to będzie dobre, to będzie dobre.
Oni! Zginąłem.
O nie! Olaf zginął.
No nie, you died.
Ona ma to nam zginęła, lol.
Ale to miały być imiona chyba. Marek.
No i co?
No, Marek.
Wymyślajcie imiona jakieś.
W czarnych włosach ciemniejszej karnacji.
Tak.
Pani ten, ciemnych włosach.
Spodnie.
Pani w ciemnych włosach. Egg sauces.
Uważaj.
Egg sauces.
Czekaj. No.
Koło Norberta była.
No,
Elo, Wladek.
No,
kurwa.
Co tam, Mariusz?
Ty, Maniu, spokojnie.
Marek, Marek, biegnij, biegnij, Marek.
No, Marek, dawaj, dawaj.
O randomach też tak mówimy?
Dawaj, Marek.
Nie, nie, randomy normalnie, tylko my jesteśmy ze zmienionymi.
Bartek zginął. Bartek zginął.
O jej.
Dobrze, Vlad.
Mietek, skaczesz po tych półkach.
Skacz, Mieciu, skacz!
dawaj, Marek, dawaj.
O, łuk nie był zbugowany w powietrzu.
No bo to był ten, taki prawdziwy. To był taki od Bartka.
Od Bartka, dobra.
Dobra, gdzie jest ten morderca?
Na zewnątrz.
No.
Koło Czekaj, nie.
Na górze róże.
Na dole Marek.
<laughs>
Nocny Marek.
Dokładnie, nocny Marek.
Oczywiście go skojarzę, kurde.
W sumie najlepsze jest to, że to moje drugie imię.
Lol.
No,
Dobra, dobra, Mieciu. Mieciu, czemu kłamiesz, że to jest imię?
No jak?
Gdzie jest ten?
Co za...
O kurwa!
Prawie do ciebie trafił.
Uciekł. Uciekł.
O!
Został jeden morderca i
Life is brutal and full of zasadzkas.
Padł czy nie?
We know who you know, Vlad.
O nie!
Vlad, why you do this?
Vladu! Wladek!
O nie! Wladimir!
Wladimir porobił.
Wladimir porobił.
To ta runda należała do Wladka i sorry. <laughs> Ej, podoba mi się ten challenge, jest oryginalny. <laughs> Dobre, dobre. Także wiecie, łapeczkę w górę zostawcie, najlepsze odcinki słuchajcie i jest impreza, moc i jumpreza. Jeszcze raz powiem.
Napiszcie w komentarzu Nocny Marek.
Nocny Marek,
No, tak.
Nocny
pogromca Harek.
Koparek.
Tak.
O, skocz tutaj. Uuu.
O, ja tam skaczę, no.
Dobra.
No.
Dobrze, Vincent, dobrze, Vincent, ja tam się nie spojrzę.
<laughs> Vincent. Przynajmniej wiem, kiedy o mnie chodzi.
Paweł kradnie mi pieniądze, no kurde.
To ci Paweł?
Co ja?
To za Paweł.
Maciek, daj trochę złota.
Maciek.
Oh my god. O, ktoś padł?
Jasno-niebieskie...
Nie zabiję.
Jasno-niebieskie słuchawki morderca.
To ja, ale to ja nie jestem mordercą.
Ej, to ja!
Nie, to nie ty, Vlad.
Halo!
Ty masz białe
O, mam łuk, mam łuk.
To ja!
słuchawki.
To ja mam!
O kurwa.
Jest to niebieskie. Cześć. Cześć.
A to ty!
Elory.
Tak,
Jakaś dziewczyna, jakaś dziewczyna.
O, Jezu,
A to przepaska jest.
biegnie tu, niebieska.
No to właśnie,
No, nie trafiłem.
Jest.
ta Doran co goni teraz?
Ej, tutaj łuk detektywa jest, gdzie ja pobiegłem.
No i tu jest właśnie ten morderca.
Władimir, skąd ty wiesz?
Ha, co mi zrobisz?
Tu jest.
O, kurde, nie zdążyłem się załadować.
Jest.
No masz? Myślałem, że zdążę się za szybą schować, załadować łuk i strzelić tak już po prostu nawet spamiąc przyciskiem, ale no niestety. Tu macie mój łuk, proszę bardzo.
Błażej, uważaj!
Co tu się dzieje?
Matko Bosko.
No nie.
Jumpreza się dzieje.
Hop, hop, hop.
Co to za łuk fejkowy znowu, no?
Co?
O, fake łuk, no, Norbercie.
Oszukali cię.
No znowu fejkowy łuk.
No nie.
O nie, przypomniało mi się kto ma na imię Norbert.
Ona padła czy nie? Bo nie wiem.
Nie, chyba nie.
No nie.
Ale goni mnie morderca, kurde.
W końcu kto jest?
Nawet nie wiem, co to za nick teraz. No, goni cię.
Marek, żyjesz?
Uważaj, strzela.
Ty.
<laughs> Marek żyjesz. O nie!
No co? Halo, lag!
O nie! Marian, jak to
Lag
Czekaj, gdzie on?
mogłeś zrobić?
Lag plex.
Ona jest na górze.
Get out of here!
O! Maciek, dawaj! Dawaj, Maciek!
<laughs> Dajesz, Maciek.
Dawaj Mieciu, Mieciu, dobrze
O,
Dobrze, Maciek,
Mieciu!
nice.
Jest!
dobrze!
Dobrze.
Maciek dał radę.
Dobrze.
Mieciek!
Maciek porobił tutaj. A
Maciek
Dobrze.
je!
Power.
Mieciu zrobił.
<laughs>
Jak Mieciek zrobi, to nie ma lipy.
Mieciu
Ja jestem
No,
walnął
niewinny.
gitara, gitara.
dwunastownego trunka i zadziałało.
To jest najbardziej incognito odcinek.
Tylko wiecie, jeszcze jeden murder gdzieś biega, nie? A nie, to już nie, dobra.
Nie.
Nie, koniec.
Nie, bo tak się dziwię, coś nie wczytuję nowej areny, czyli chyba jednak ktoś biega, nie?
Oj, Vincent, oj. No widzisz, Vincent.
To ty byłeś, Wincenty.
No
<laughs>
Wincenty, Wincenty.
właśnie.
<laughs> Okej, niewinny jestem, proszę mnie nie zrzucać.
Dobra.
Dziękuję za uwagę.
Detektiwo!
Dobre,
Też jestem
Dobra,
dobre.
niewinny, proszę mnie zostawić.
Vincent, zabijemy cię.
Okej, Maciek.
Vincent jest winny.
Wszyscy będziecie Maćki zaraz, tak mi się wydaje.
Ten już sobie.
O, ktoś wpadł. No nie, moje złoto. O, Bisiek. Znaczy...
O, powiedział nick.
No nie, Przegrałem challenge,
Bożydar.
Bożydar.
halo.
Bożydar, Bożydar,
Znowu, widzisz.
Kurde, znowu pierwszy przegrałem challenge, no masz?
Najgorszy.
No sorry Bartek, no. Oho! Ja widziałem murdera!
To je Bożydar.
I ten murder może być, słuchajcie, Marianem!
Co to za Marian?
Który Marian?
Ale Marian.
A to w sumie wiem jak to. Bo jeden Marian jest koło mnie.
No Marian się przed chwilą odezwał.
No to ładnie.
Marek, gdzie jesteś?
Takie bułki się dzieją.
Chlebek?
Nie mam mnie.
Mietek, gdzie ty jesteś? Mietek.
Mietek.
Nie mam mnie, uciekłem.
Mietki.
Jesteś, jesteś.
Kurwa.
Ej, to jest przypał, bo Oliwier też ma nick na M i trzeba też do niego po M mówić.
No.
Znaczy to zależy jaki nick.
Albo na M, albo na O.
Nie,
na M.
No w Minecrafcie.
ten No to w Minecrafcie to M.
Minecraft.
Elo.
Ja bym przyjął, że jednak na O.
Nie, ja... Do widzenia.
To Wincenty przegrałeś niestety, bo powiedziałeś na mnie Olaf.
Nie, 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 po nikach, po nikach.
No masz?
Kurde, no.
Wincenty to przegrałeś, bo powiedziałeś na mnie Olaf.
No to już dwa razy przegrałem. No trudno się mówi, no.
Wincenty.
Tak czasem bywa, no.
Ej, Norbert, gdzie jesteś?
Ja uciekłem, dobra.
On jest z nami.
Ale nie, ja chcę ci coś pokazać tylko.
Nie, ja nie chcę.
Ej, ciągle nie mogę złota znaleźć, zaraz się wpakuję prosto na mordercę, znając życie.
Nie.
Ja mam łuk.
No to chodź do nas.
A, DJ, czemu żeś to zrobił?
Vlady, chodź do nas.
Wladek, chcesz łuk?
Wladziu?
Ktoś mi podłogę otworzył, gdy skakałem, ale nie wiedział, że ja tutaj
Miecio?
Dobra.
parkura ogarniam dobrze.
Dawajcie info, kto murderem jest.
Aha.
No, Marek.
No
Marek?
Marek.
Bartek, to moje złoto.
Marek?
<laughs> O!
Ty, tu Steve'ek zginął.
Marek, chodź. Dostaniesz strzałę.
Mam łopatę.
Gdzie Steve'ek zginął?
No tu.
Mam łopatę, od pewności
Marek?
No to tam jest
sobie pożyczyłem.
Może dostał szota stamtąd.
przecież.
No nie.
Ja to sprawdzę.
Możliwe.
Co tu się dzieje?
Tutaj pusto, pusto tutaj.
Nie, Wladimir, nie idź tam.
Nie idę, wracam.
<laughs>
Wracam, mam już łuk. Mam jeden strzał, który można wykonać.
Właśnie potem okaże, że to... A
No!
potem się okaże, że to będzie Wladimir jednak.
I Wladimir już dzisiaj był murderem.
Nie.
No to co?
No to co?
Wladimir jest czysty. Obserwuję go telepatią.
No masz?
<laughs> Temu co?
O.
<laughs>
I tak mi niepotrzebne to złoto.
A że tak się zapytam, czy inny morderca jeszcze żyje?
To po co zbierasz?
<laughs> Żeby inni nie mieli.
No musi żyć. Co ty tu machasz, ty?
Jestem Januszem, żeby inni nie mieli.
Disco Dance Dance.
Elo, Ryju.
Mam już 27.
Disco, disco?
O nie!
Disco, disco.
Marcin tu przyszedł.
O nie.
Kucam, skaczę, macham, macham.
Elo.
Mietek?
Marek?
Mieciu!
Marcin robi rzeźnię!
Kurwa.
To jest.
Marek! Co ty robisz ze swoim życiem?
Czekaj.
Nie.
Mieciu! Marek! Adam!
<laughs>
Co? Jaki Adam?
Co?
Nie wiem,
Mietek,
Mamy tu Adama?
Ja się
Mietek!
Ty
Nie mamy Adama.
bawię.
masz Adama!
Nie, to Adam! Adam!
<laughs>
Maniek, zostaw mnie.
Jaki Adam?
Marek.
Nie!
Co się tu dzieje, halo?
Kogo wy macie na A?
Witek! Witek, to było z Witkiem.
Mirek, Mirek!
Z Witkiem to było z ten mem, a nie.
Mirek!
No, no.
A, Witek, Witek!
Kurwa.
Ten tam.
Ej, czy tylko Marian jest murderem?
Ja miał gadam się z
Tak!
Tak, Marian.
No Marian,
Mietek.
Wyczuwam rozpierdówę.
to we tam eliminuj konkurencję.
Przecież to Mietek jest. A nie.
Nie.
Goń go! Dawaj!
Uciekam.
Atakuj go, Mirek!
Marian, dajesz.
Go, go, go.
Dawaj, Mirek! Bierz go!
No co jest z tym typem nie tak? Ja na niego
Ucieka ci.
Biega.
poczekam może.
Myślę, że
CJ.
sam z siebie do ciebie nie przyjdzie.
Ja myślę, że Mietek zaraz...
O!
O, już myślałem, że będzie super strzał i Mietek wyrwie.
Dobra, no to się możemy teraz zabawić. Tylko my zostaliśmy.
Ha!
Aha.
Na pewno? Bo jeszcze jest trochę osób.
Tak.
Ja chciałem tylko high five'a ustawić.
Nigdy nie wiesz.
A.
No Mietek, no.
Nie!
O nie, strzały zgubiłem.
CJ.
Shit.
Dobra,
F5 strzelam.
A, dobra.
O, czas się skończył.
Oj, Mietek zginął.
Oj,
Mirek umarł.
Oho.
Nie no, żyję.
Mieciu, Mieciu.
Tyle
Czas się skończył.
Żyj, ale po czasie.
DJ.
<laughs> No cóż, no.
No cóż.
No bywa, no.
Czasu nigdy nie ma.
No Mietek niestety ten, nie udało się Mietkowi i Mietek został zabity przez Mietka.
A to przez tamtego typa, co biegał w tej wetę.
No bywa.
Mietek.
Michael.
Pyk.
<laughs> Michael.
Dobra, znowu niewinny, halo, halo.
Michael.
Mini Mike.
Dobrze, że nie desanta.
Co się dzieje? Coś się dzieje. Normalnie, ja nie wiem. A.
What the?
To Mati powiedział wiedziałem.
No wydawało mi się, że złoto widzę. No to tak się nie robi.
Złoto w wodzie moje, hehe.
No nie, tam przed chwilą nie było złota żadnego.
Łe!
Halo, ty. Oddaj złoto.
Fioletowy
Mirek!
No.
strój!
Co?
O!
Mirek, Mirek!
Też przegrałeś.
No już odpadł.
Przegrałem challenge.
Wpadł to skace.
No masz.
Mirek mi się
Cała
Głupi ten
kojarzy z moim
fioletowa.
challenge, nie podoba mi się.
nauczycielem od pewnych przedmiotów zawodowych.
Cała fioletowa jak dziewczyna. Czy coś.
To będziesz wiedział, o kogo chodzi. O nie, tutaj ktoś... God damn it!
Fioletowa.
Jakaś dziewczyna z cape'em, z serduszkami fioletowymi. Tylko fioletowa, no.
Fioletowa cała jest.
O kurwa!
Cała fioletowa?
No, mówiłem.
A!
Może po gumi jagodach?
<laughs>
Muszę zobaczyć twarz, pokaż twarz, muszę cię namierzyć po twarzy.
A nigdy nie wiesz. No nie.
O nie, drugim mordercą też jest dziewczyna cała na czarno.
Chodź.
Zamaskowana.
Kurde, są dwie.
Ty, co jest? Wygląda tak, jakby ta osoba widziała, co ja robię i się ciągle odwraca w momencie, kiedy chce spojrzeć na twarz. O.
Może to jest ustawione?
O nie, wybiegłem na nią.
A to jest albo Alessa Mouse, albo K-Power State.
Nie, jak mnie zdjęła?
Cwaltoskace. Cwaltoskace. Taki nick. Tej fioletowej. Olek!
Ale ta druga jest niewiadoma.
Dobrze, Olek! Dobrze.
A nie, to jest
A nie, kurde,
Na pewno Olek?
Cypher.
znaczy ten, no.
Mirek.
Mieczysław, sorry.
Mieczysław.
Mieczysław? To jest Mirek.
Tak.
Dawaj Bartek, dawaj, bijesz, bijesz Bartek, dawaj.
To jest Michael.
Mirek.
<laughs>
O nie!
Nie.
Co wy robicie?
<laughs> Nie.
No ładnie.
Wszyscy nie żyją.
No ładnie to zrobiliście.
Nie żyją.
Naprawdę propsy. Propsuję, propsuję.
To wszystko wina tych duszków.
Kogo nie ma u nas, by the way.
To latają.
Wszyscy zginęli.
Poszli sobie grać w minigierkę. W minigierce, słuchajcie, Incepcja ich porobiło, no. Tak to jest, tak to jest.
Ty, pograłbym w bilarda, kurde.
W Minecrafcie?
Sinie.
<laughs> W Minecrafcie.
Nie, w realu.
W Minecrafcie da się zrobić Mietek, da się zrobić Mietek.
Nie, wiesz, w GTA 4.
Mietek, Mietek, co ty w ogóle?
O.
I co? Ktoś sobie poradzi, czy tak niezbyt?
Nie.
Nie.
Już wszyscy od nas jak coś, więc.
Ja średnio to widzę.
Wiem, ale tak myślę o innych osobach, ale tu chyba już
Nie ma co
Tu jest
nie ma agentów.
myśleć.
kamper.
Kampi.
To uciekam.
Kampery.
Koniec
Tak.
Na statku jacuzzi mają.
imprezy, słuchajcie. Dobra, także no, dziękujemy wam za obejrzenie odcinka. Był z nami Marian, Mietek, Mieczysław, słuchajcie. I tak w sobie jeszcze był Norbert.
Pozdro.
No, takie rzeczy się tutaj wyprawiały.
Był z nami Vlad.
Tak, Vlad tutaj
Tak, i Wladimir.
I Wladek też był.
nagrywa i pozdrawia prosto z labiryntu. Było fajnie, było fajnie. No to co, to dziękujemy, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Do następnego, na razie, cześć, ju, ju!
Hejo.
Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.